Chcieli osłabić po prostu władzę tych lokalnych koterii, syndykatów ustalających te wszystkie normy, które chroniły interes lokalsa. <clears throat> To jest rzecz dość egzotyczna dla Polaka, dlatego że u nas prawdopodobnie nigdy po wojnie nie było żadnych takich sił ani koterii po stronie prywatnej i właścicielstwo było jakie było w komunizmie, a nowe się nie odrodziło, czyli jakby to są rzeczy u nas nieznane. Te prawa, które, <clears throat> które lokalsi tutaj mają nabyte często jeszcze od Imperium <laughs> Rzymskiego. Więc dla nas to jest egzotyka pewna, ale na przykład kto był w Niemczech, to wie, że tam prawa pracownicze czy tych związków zawodowych są tak silne, że niektórzy się trzymali do emerytury i byli niezwalniani. Wam kiedyś opowiadałem, żeby zwolnić niektórych, to trzeba było całą, całą kompanię rozwiązać <laughs> i zawiązać nową, nowe przedsiębiorstwo, żeby pewnych ludzi się pozbyć. Więc oni to mieli silne. Dla, dla nas to jest rzecz obca, egzotyczna. Ale mimo że to nie jest nasza wojna, gdyż yy, ścierają się tu siły dla Polaka obce, należy sobie zadać pytanie, gdzie my jako emigranci, czy jako Polacy chcemy się w tym uplasować, tak? Dlatego, że siedzicie tutaj na zachodzie, zarabiacie pieniądze, czy próbujecie zarabiać. Z osiedlaniem się jest dużo gorzej, no bo mało kto dociągnął do własnej nieruchomości na zachodzie, szczególnie w krajach, gdzie są joby i są dobre wypłaty. Tam, jak wiecie, te nieruchomości są bardzo drogie. Mi się to udało zrobić tutaj. Tutaj jest sytuacja zawodowa trudniejsza, dlatego że jest dużo trudniej dostać pracę, a pracę jest dużo trudniej dostać, bo jest wymagany język lokalny, który nie jest popularny. I to skutecznie jakby wydłuża ten proces i zniechęca większość emigrantów. Emigrantów z Polski przynajmniej. Ale w dalszym ciągu należy sobie zadać pytanie, czy ja chcę w tej potyczce brać udział, czy ja chcę, żeby mi tam obito mordę w tej wojnie tych syndykatów z globalistą, czy ja chcę mieć na tym jakieś zyski. I te zyski mogą rozmaicie wyglądać. No wiecie, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. <laughs> Spadają jakieś itemy na ziemię, coś można sobie podebrać, coś gdzieś można się ustawić. Tak jak kolega z Albanii się wziął za tynkowanie, kolega z Rumunii się wziął za jeżdżenie ciężarówką, czy, czy busem, czy handlem się zajął, czy otworzył bar. Tak samo i wy możecie zrobić. I to są fundamentalne sprawy, które my oczywiście w K W M analizujemy, tak? Bo nie chcemy być tymi, którym odebrano wszystkie prawa w Polsce, wygoniono ich z Polski za chlebem, a tu się znaleźli i tu nie nabyli żadnych nowych praw. Nie chcemy tego robić, więc oczywiście korzystamy na sytuacji, tak? Nie korzystamy przeciwko lokalsom, no to nie jest po prostu nasza wojna, tak? My możemy się tutaj y, po jakiejś stronie opowiedzieć chwilowo czy, czy oportunistycznie, ale ostatecznie nie jest to nasza wojna. Chcę wam natomiast w tym filmie powiedzieć, że faktycznie Ta wojna się toczy i że ona tutaj ma znaczenie, ona tutaj ma swoją konkretną formę, a ona wynika właśnie z, z bogactwa i z siły tych praw, które lokalsi tutaj mieli. A my ich nie znaliśmy lub może były u nas przed wojną te prawa, ale na pewno nie w takiej formie. No byliśmy odmienni od Zachodu. Z tego sobie musicie zdawać sprawę i uwierzcie mi na słowo, że tak jest. To znaczy, że te prawa tu są. I to widać dopiero, jak się po te prawa pójdzie. Ja, słuchajcie, po pięciu latach, kiedy dostałem e, ponad półroczną legalną pracę i nabyłem tutaj praw w systemie do dokumentów, do rezydencji, do zasiłków i dopiero poszedłem do włoskich urzędów, zobaczyłem, jak to wygląda i jak oni tu są mocno yy, ustawieni, czy jak, jak są zamocowani. Także obserwujemy to z, z curiosità, z ciekawością i będę Wam oczywiście relacjonował co ciekawsze kąski na następnych częściach. A presto!